Nordic Walking można uprawiać na terenach płaskich, ale dodatkowe pokonywanie wzniesień pozwala na bardziej intensywny wysiłek i uruchomienie innych partii mięśni. Najlepsze warunki do takiej aktywności wynikające z urozmaiconego krajobrazu panują w południowej części województwa, zwłaszcza w okolicach Przedborza, gdzie znajdują się najwyższe góry w okolicach Łodzi.
Wybraliśmy się na wycieczkę Nordic Walking na górę Chełmo. Cieszymy się, że będziemy mogli wykorzystać nasze kije jako trekkingowe do podejść i do asekuracji na zejściach.
Na pewno się przydadzą.
Jednym z najciekawszych miejsc do uprawiania Nordic Walkingu w województwie łódzkim jest góra Chełmo. To wzniesienie o wysokości 323 metrów nad poziomem morza, najbardziej okazały szczyt wzgórz radomszczańskich. Ponad okolice wznosi się na wysokość około 100 metrów. Najwyższa część wzniesienia objęta jest ochroną w formie rezerwatu przyrody Góra Chełmo. Jego powierzchnia to 41 hektarów, a utworzono go dla ochrony wzgórza ostańcowego zbudowanego z piaskowca, porośniętego lasem mieszanym z zachowanymi pozostałościami grodziska zajmującego wierzchołek góry. Na południowym stoku znajdują się użytkowane do dziś wyrobiska piaskowca, natomiast od strony północnej, blisko szczytu, obejrzeć można kilkumetrowe urwisko z dobrze wyeksponowanymi skałami. Całe wzniesienie porośnięte jest starodrzewem z dużym udziałem buka, w tym okazów o wymiarach pomników przyrody. Najciekawiej prezentuje się najwyższa część góry, na której zachowały się wały ziemne, stanowiące pozostałość dawnego grodziska. Odkryte podczas prac archeologicznych przedmioty pozwalają określić, że miejsce to było zamieszkane już w IX wieku, a jego użytkowanie trwało do XIII stulecia.
Ta skała jest niesamowita, ponieważ łączy pokolenia. Widzieliśmy wpisy z 1902 roku, z 1923 roku, ale też wpisy z 1993 roku, 99 roku. Także różni ludzie w różnych latach podpisywali się tutaj i zostawiali wspomnienie o sobie.
No mamy tu niesamowitą tablicę. Umiesz to odczytać?
W mieście prastarym tym boskiej święcimy ofiary dzień od powstrzymania się ruiny kolebki katolicyzmu w Polsce, Kościół na Przeświętego Krzyża Chełmowa, 9 sierpień 1924 roku.
Zgodnie z podziałem form ukształtowania terenu, górami można nazwać wzniesienia o wysokości względnej, czyli od podnóża do szczytu co najmniej 300 metrów. Dodatkowym kryterium jest wysokość nad poziomem morza. Ta wartość powinna wynosić co najmniej 500 metrów. Wynika z tego, że w województwie łódzkim gór nie mamy. Zwyczajowo jednak wyróżniające się wzniesienia są określane tym mianem. Dobrym przykładem są tu Góry Przedborskie. To pasmo obejmujące najwyższe naturalne wzniesienia w województwie. Fajną Rybę 347 metrów nad poziomem morza oraz Górę Kozłową 337 metrów nad poziomem morza, ciągnące się na długości kilkunastu kilometrów na południowy wschód od Przedborza. To kulminacja tak zwanego pasma przedborsko-małogoskiego, będącego przedłużeniem Gór Świętokrzyskich. Fajna Ryba. Pod tą oryginalną nazwą kryje się najwyższe naturalne wzniesienie w województwie łódzkim o wysokości 347 metrów nad poziomem morza. Podkreślić należy tu słowo naturalne, ponieważ kilkadziesiąt kilometrów dalej, w okolicy Bełchatowa, znajduje się góra Kamieńsk, wyższa o około 40 metrów od Fajnej Ryby. Jest to jednak sztucznie usypane wzniesienie z materiału wydobytego podczas eksploatacji kopalni węgla brunatnego Bełchatów. Sama Fajna Ryba wznosi się nad miejscowościami Góry Mokre i Góry Suche. Od dróg asfaltowych dojście na szczyt to spacer na odcinku około kilometra, zajmujący około 20 minut. Przez Fajną Rybę przebiegają szlaki zielony po Przedborskim Parku Krajobrazowym i żółty Królewskich Łowów. Miłośnicy dłuższych spacerów, w tym również tych z kijami, mogą spędzić tu cały dzień, zdobywając trzy najwyższe szczyty w tej okolicy. Oprócz Fajnej Ryby również Góry Kozłową oraz Bukową.
Góry Przedborskie położone są na terenie Przedborskiego Parku Krajobrazowego. Dla miłośników aktywnego wypoczynku, w tym fanów Nordic Walking, to jeden z najciekawszych obszarów w województwie łódzkim. Wpływa na to urozmaicony krajobraz oraz duża ilość szlaków pieszych. Szlak po Przedborskim Parku Krajobrazowym, szlak Królewskich Łowów czy szlak czarny prowadzący m.in. na Bukową Górę z jednym z największych zwartych obszarów porośniętych buczyną w województwie łódzkim. Piskorzeniec to rezerwat torfowiskowy utworzony w celu ochrony jednych z największych w Polsce Środkowej torfowisk, ale także obszarów leśnych, rzadkich gatunków roślin i zwierząt, czy wreszcie krajobrazu Wyżyny Przedborskiej. To jeden z największych rezerwatów w województwie łódzkim, zajmuje powierzchnię 430 hektarów. Na terenie rezerwatu znajdują się dwa zbiorniki, niemal w całości zarośnięty szuwarami Bolesław, a także Staw Duży o powierzchni około 45 hektarów. To sprawia, że obszar rezerwatu jest masowo odwiedzany przez ptaki, głównie wodno-błotne oraz wodne. Odnotowano obecność aż 110 gatunków. Pojawiają się tu również inne zwierzęta, wśród tych najbardziej okazałych, m.in. bobry i łosie. Miłośnicy Nordic Walkingu mogą tu dotrzeć zielonym szlakiem po Przedborskim Parku Krajobrazowym. Na miejscu z kolei warto skorzystać ze ścieżki edukacyjnej w rezerwacie.
Na Nordic Walking wybieramy miejsca, w których możemy odpocząć na łonie natury, ale też takie, które są atrakcyjne z punktu widzenia krajoznawczego. Zdecydowaliśmy się na Sulejów i opactwo cystersów.
Czy Nordic Walking można uprawiać tylko na terenach z dużymi różnicami wysokości? Oczywiście nie. Płaskie trasy również świetnie się do tego nadają. A jeżeli dodatkowo w pobliżu można zobaczyć zabytek liczący sobie ponad 800 lat, to na pewno warto takimi trasami wędrować. Cystersi zostali sprowadzeni do Sulejowa z Francji w 1176 roku. Wznieśli kościół z klasztorem, ale także szereg zabudowań gospodarczych, zachowanych w dużym stopniu do dziś. Stanowią jedno z najlepiej zachowanych w Europie średniowiecznych opactw cysterskich. Jego sercem jest romański kościół pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny i świętego Tomasza Kantuaryjskiego.
Przylega do niego część dawnego klasztoru, kapitularz i fragment krużganku. Konstrukcja kapitularza opiera się na jednej kolumnie, a wieńczy go nowatorskie na średniowiecze sklepienie palmowe. Poza zwiedzaniem na terenie dawnego opactwa można zatrzymać się na dłużej. Działa tu klimatyczny hotel. O randze całego założenia świadczy fakt, że jest ono wpisane na listę pomników historii, łączących najważniejsze polskie zabytki. Sulejowski Park Krajobrazowy powołany został przede wszystkim dla ochrony krajobrazu doliny rzeki Pilicy, w tym również jej fragmentu zajętego przez Zalew Sulejowski. To miejsce, które kojarzy się głównie z aktywnością związaną z wodą, kajakarstwem czy żeglarstwem. Warto jednak pamiętać, że park zajmuje ponad 170 km2, a wraz z otuliną ponad 500 km2. To ogromny obszar dający bardzo szerokie możliwości uprawiania turystyki i rekreacji. Sprzyjają temu liczne szlaki turystyczne, m.in. szlak rzeki Pilicy czy szlak partyzancki imienia Hubala. Na terenie parku i jego otuliny funkcjonuje aż 11 rezerwatów przyrody. Znajdują się tu również cenne zabytki. Oprócz opactwa cystersów w Sulejowie to m.in. ruiny zamków w Bąkowej Górze i Majkowicach. Wszystko to daje świetne warunki dla uprawiania Nordic Walkingu.
Klara, i zobacz, to są liście wiązu. Wkleimy je do albumu i podpiszemy właśnie jako liście wiązu. Tak?
Tak.
A ty się uczysz właśnie pisać literki, to będziemy się przy okazji uczyć literek. Super! Klarusiu, podobał Ci się spacer po lesie?
Tak, bo mogłam tam zbierać grzyby, no i mogłam patrzeć i bardzo lubię się patrzeć na kolorowe liście, no i bardzo lubię z nich robić jakieś prace na przykład. Nawet mogę zrobić motylka, wezmę patyk, przykleję troszkę liści, no i zrobię mu jeszcze takie czułka i będę miała motylka.
Super! I możemy zrobić sobie też taki album, że weźmiemy liście takie w różnych kolorach, wkleimy do zeszytu i napiszemy, jakiego rodzaju to są drzewa, prawda? Będziesz ze mną taki album robić?
I z innego miasta.
Tak. Będziemy z różnych miejscowości, z różnych lasów, które odwiedzamy tutaj w województwie łódzkim, zrobimy takie albumy, tak?
Nordic Walking to przykład aktywności niewymagającej specjalistycznej infrastruktury. Wystarczy para kijów i odrobina dobrych chęci. Oczywiście atrakcyjność takiej formy spędzania czasu rośnie, jeżeli możemy to robić w miejscu z ciekawą historią i dziką przyrodą wokół. W województwie łódzkim zdecydowanie takich miejsc nie brakuje.